Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witajcie, zobaczcie, co się porobiło. Spadł deszcz, ale tak było sucho, że wszystko wsiąkło. Nie ma nic, nawet kałużki nie ma, nie? Ale dobrze, że spadł. Taka od razu pogoda lepsza, aura lepsza. Trzeba już się zajmować pomału, mimo że sobota i godzina ledwo, ledwo po szóstej. Nie, no już może jest później, czekajcie. Nie będę kłamczuchował. No 6:40 już. Oh, Bergmanik. Przypominam, do sprzedania. Chciałem go umyć wczoraj, ale już musiałem zamykać wszystko, bo tak już zbierał się deszcz, czarne chmury nad nami. Tutaj już mamy pocięty szablon. Będzie to kosz przyjęciowy, tak jak powiedziałem. Logistyka w tym roku nie będzie szwankowała, jeśli chodzi o zbiór zbóż. Problem jest taki, że rzepaków nie ma. Rok był jaki był i chuj tam nie ma rzepaku i tyle. Także może ktoś miał rację w ogóle w komentarzach, bo tak kosz przyjęciowy będzie z tej żmijki zrobiony. Tu będzie żmijka do kosza i na silosy. Także można będzie podjechać, cofnąć. Bez problemu, bo tutaj się nie dało cofać za bardzo. Był zawsze kłopot. Trwało to za długo. Zamiast usprawnić pracę, to ją tylko komplikowało. Może ktoś miał rację w komentarzach, że nie ma co kurczę inwestować w te stoły rzepakowe. Jak tego rzepaku to tamte co kot napłakał. Popalone wszystko wyjebane, no co dużo gadać. Mam Teksas, obok Teksasu 1,5 hektara. I co mam jeszcze? I tu w siemieniu 60 arów. No i tam 3 hektary. Kurwa, to będzie z 15. Z 15 hektarów rzepaku chujowego. Po tonie 15 ton, to dwie przyczepy akurat. Paczkę muszę zawieźć do wysłania, zaadresować. I jeszcze coś mi się kojarzy. A, chyba dwie płyty takie miałem do sprzedania, do wysłania. Zaraz będę musiał w SMS jeszcze siąść, popatrzeć. Kupiłem gąbeczkę do mycia tych hulajnog.
No i co? I się spodziewam, wyszedłem, czekam, bo zaraz ma być z betonem suchym. Łukasz będzie koło 8. Mamy placu koło 140 metrów do zagospodarowania betonikiem B10. Tutaj jeszcze można byłoby pojeździć zagęszczarką, ale tak o 6 rano może ciut nie wypada. Będę musiał tak zabrać ładowarko, koparko. Wjadę sobie pewnie zaraz tu i tak będę musiał wjeżdżać. Już wjeżdżam. Decyzja szybka. O proszę. Wietrzymy. Trochę sprawiedliwości wleci. O. Wjadę sobie tu, a tu właśnie będę chciał, żeby nam wysypał. Nieciekawie, nieciekawie są, kurwa. Tutaj MTZ by się przydał. I tak chyba trzeba zrobić. MTZ to po rozwozie. Tak, widzicie sami, no nie ma jazdy, ona dotąd dojechała, ugrzęzła. Jak ja wezmę beton jeszcze, no to co ja tutaj? Albo zrobię Armagedon, szkoda zagęszczonego piachu. Zagęszczarką pasowałoby pojeździć jeszcze póki mokre, no kurczę, ale to nic. Ona niech sobie tutaj stoi. Zabieram miniaka, żeby tutaj mógł sobie ciężarówką wycofać, nie? Tu mi sypnie. Wtedy tym wypierdzielam na zewnątrz. Wąż z wspomagania walnięty w MTZ jest, nie? Ale już mamy go wyciągniętego. I no jadę pierwsze co to kupić węża. W sklepie otworzą chyba 7:30, może 8. I MTZ-em sobie powożę. On tutaj normalnie wiedzie. Na szerokich kołach on tutaj pływa. Tak więc taki jest plan. Taki jest plan. Jest mokry chodnik. Biorę chyba jeszcze tą. Poczyszczę chodnik, bo teraz się nie będzie kurzyć. Dobra, mamy mały upgrade. Upgrade? Dobra, jakieś kurwa nowe newsy, informacje w sumie. Tak, dzwonił kierowca, że wyjechał z betonem. Ja powiedziałem, że bardzo się cieszę i cały Parczew liczy na ciebie. Tutaj mamy problem. Takem czuł.
W tym miejscu właśnie stała przyczepa kołem. I ja tak zauważyłem, że ona coś dziwnie mi siadła. I zmiażdżyła mi rurę. O. Dlatego tak. Czekamy na beton. Wysypię mi tutaj jedno, bo dzisiaj 20 metrów jest zamówione. Wysypię drugą. Ja to powożę MTZ-em, którego najpierw muszę naprawić. Pojechać po wąż. Jak już to dokonam tego czynu, to biorę mini koparkę. Dzwonił też pan, który chciał na wynajem. Bardzo dobrze się złożyło. Powiedział, że wlało mu wody w ten wykop, który miał obsypywać. I musi poczekać, bo tam glina nie podsiąka. Czyli koparka zostaje. Odkopuję i robię kanalizę od początku do końca, jak ma być. Żebyśmy mogli też dalej pójść, bo kurwa to nas blokuje. Teraz mamy tak, akurat. Tutaj sobie będą działać chłopaki. Ja będę kanalizę dzisiaj poprawiał i już po niej nie będzie można jeździć chyba. Będą wysypywać w bramie i jakoś damy radę. Dobra, połowę ładowarką wywiozłem, drugą. Tutaj Daniel tworzy.
Kawałek zespawany, tutaj popunktowane, tak.
Będzie pięknie.
Zobaczymy, jak wyjdzie. Tutaj jeszcze później tak zetnę i nie wiem, czy tak go spawam, czy dorównę, czy jeszcze będzie niżej.
No.
Teraz jest zrobione na 50 cm.
On i tak, on jest dosyć, on nie jest za wysoki, na pewno nie będzie raczej. Także
Czyli bo jak tu utnę, to mogę zrobić jeszcze, wiesz, taki prostokąt tu ładny, albo już na równo tylko blachę tu przytkać. To wtedy jeszcze będzie niżej, to będzie ponad 30 cm. Teraz jak z tym by było, to jest 50 cm, czyli 3.
50 to jest dość. Znaczy, nie będzie przeszkadzało 50 w ten sposób. Jest dobrze. 30 może, żeby za nisko też nie, nie, za nisko się nie da chyba zrobić, nie? Gdzie masz zapalniczkę?
Powinna być na tym, na regale tu zaraz.
Dobra. To ja się w takim razie biorę za rozpalanie grilla. Trzeba uczcić ten sobotni piękny dzień.
Ja mam jeszcze tam trochę do dowożenia, ale już niedużo. Tak. Tutaj już się zaczyna. Za chwilę będzie eksplozja. Tutaj zapraszam do kontaktu. W weekend jest promocja. 800 zł taniej każda sztuka, czyli 7200, 9200. I trwa to dzisiaj i jutro. Jak ktoś jest zdecydowany, chętny, zapraszam do kontaktu. Na maila pisać g-org@wp.pl. Ja od razu odzwaniam, dajcie numer telefonu. Bo dzisiaj nie ma Joli, to tam na tamten numer telefonu z zakładki się nie dodzwonicie. Jest weekend handlowy, tak więc na hasło Gra o plon 800 zł taniej. No kurwa, gdzie takie promocje? Tak, a wszystkich widzów zachęcam do korzystania z naszego darmowego portalu. Przepraszam za to, co robię teraz, że tak nieestetycznie, ale no co zrobić? Jestem taki, jaki jestem. Mamy tutaj darmowy portal ogłoszeniowy, który dosyć żwawo się rozwija, ale chciałbym jeszcze lepiej. Także te ulotki zobaczycie w najbliższym okręgu moim tutaj, ale niedługo też powstaje billboard w Parczewie. Będzie widoczny, do tego billboardy takie mobilne na przyczepkach. Tutaj chciałem lokalnie zacząć, bo to jest jednak przywiązanie takie do tutaj tej macierzy parczewskiej, żebyśmy wszyscy tutaj w tej społeczności swojej, chociaż może nie jesteśmy zwarci, ale żeby wiedzieli, że te Elbordo, które idzie w Polskę, to jest nasze, parczewskie. To jest dla mnie bardzo ważne w tej całej koncepcji, bo chciałbym, żeby Parczew nie słynął tylko z musztardy, octu, no i Mercedesów, tylko jeszcze z Elbordo. Wszystko się rozkręca, tam już kończymy. Zaraz zobaczymy, jak tutaj idzie. Widzowie chcieli sprawdzić twoje spawy,
Spawanie punktowo, bo niektórzy będą się czepiać, czemu nie ciągiem, żeby nie przepalić.
żeby nie przepalić.
Tutaj ciężko jest cynk, więc no.
Nawet ja to wiem, widzisz? To będzie kosz przyjęciowy, z tego będzie wychodziła żmijka, która będzie stała na nogach i będzie sypać do tamtego, pamiętacie? Czyli kurczę, powiem wam, ma chłopak talent, nie? Trzeba go pochwalić.
Tutaj zespawane tu, no i od środka jeszcze też ze wszystkich stron, nie?
Nie spodziewałem się, a jednak. Jestem 100% bardzo miło zaskoczony.
Zostało parę ostatnich łyżek, tam jest trochę za nisko, już mamy ugęszczone. Ładowarka już jeździ śmiało po tym. Grill się pali, kurwa. Bezalkoholowo, oczywiście kola, zerówki i woda. Nic więcej. Ale już by się chciało siąść, przysiąść, nie? Jeszcze chwila i odpoczniemy. Łukasz jak na lotnisku pokazuje. Dobra. Opsa. Tu mamy koniec. Tutaj reszta na wjazd. Zaraz to się... A mogłem to rozciągnąć może, co?
Bo to trzeba zrobić, Grzesiek, taki, wiesz,
Stromy zje. Zaraz to przyciągnę jeszcze. Gdzieś tu miałem pręta. O, jest. Opsa. Podoba wam się zjazd? Ups. Tak, nie będę opuszczał łyżki, tylko wsadzę blokadę taką i ona sobie swobodnie spocznie. O. Idziemy kończyć, finalizować. Takim akcentem żegnamy się i zapraszamy do kolejnego dnia. Tak. Mam węża. Jedziemy wymienić. Umyłem motorki, bo dzisiaj mają być oglądający. Jadę w takim razie, już wysypał właśnie pierwszą partię. Kierowca był. Jadę wymienić tego węża. <clears throat> Jadę kupić drugiego na razie. Jest co robić, a to druga kupa jeszcze taka przyjedzie, nie? Mam nadzieję, że tam się jakoś podcofa i byłoby pięknie, bo jak mi tutaj wypierdzieli na środek, to jest lipa.
No ale zobaczymy. A i w pomysł taki wpadłem, żeby dzisiaj grilla zrobić z chłopakami. Także dzisiaj krócej i tak jesteśmy, bo mamy no w sumie no 20 metrów mamy, czyli to jest... Wtedy zamówiłem 50? Nie, 40. To i tak sporo, nie? Wtedy mieliśmy połowę mniej. I zrobiliśmy to do 18. No to jest szansa, że gdzieś tam może to pyknie. Coś koło obiadu, nie? I wtedy grillik, delikatny chillaucik. I będzie dobrze. Tak. Dzień już się zaczyna robić intensywny. <clears throat> Taką wam powiem ciekawostkę. Wczoraj mama mi pisała, że zabierz od ojca tego S-a i zamień na Mercedesa tego. Powiedziałem, no nie ma problemu. Ona odpisała, że ojciec się nie zgodzi. I wiecie co? Dam jej ten samochód. Niech się cieszy kobieta. Na pewno zasługuje, będzie sobie miała fajny. Także dokumenty do samochodu. Organizujemy transport i wieziemy do niej. Tak, połowa, czyli 10 metrów jest rozwiezione, MTZ popierdziela. Ja wiozę butlę do wymiany, bo trzeba migomat uruchomić. No i działamy dalej. Wstępna diagnoza jest taka, że urwało się koło, ale wszystko będzie zaraz dobrze. Jadę kupić śruby nowe, zaraz go skręcimy i pojedzie dalej. On tylko się tak droczy, ja wiem, ja go znam już tyle lat, ale jemu się nie chce, kurwa, po prostu pracować. Wczoraj się olejem zesrał, dzisiaj koło zrzucił. On jeszcze nawymyśla, kurwa, parę rzeczy, ale na każdą jego sztuczkę mamy już patenty.
Dobra, czekaj, bo...
O, teraz wlazło chyba. Chcę wchodzić pomału, tylko wy tak ruszajcie, ja będę opuszczał delikatnie.
Bo to i na tryby.
Żeby na tryby właśnie weszło.
A tryby już się chyba przychowają.
A weź w lewo kierownicą skręć. To może schowa się siłownik trochę.
Chodzi, weź.
I co?
Jeszcze?
Stoi.
Dobra. Opuść trochę znowu.
O, dobra, czekaj.
Pytałem się Boba, czy ma coś posadzone pod lasem. To co powiedziałeś?
Ja nie mogę, bo kurwa tylko łopatę wezmę do ręki i już dzwonię po policję.
<laughs> Już coś kombinuje, kurwa. Jest z łopatą w ręku i już będzie sadził, kurwa, jebany, no. <laughs> Te ludzie to nie dadzą żyć, kurwa.
To znowu teraz chyba trochę musisz opuścić.
Ty, no weszło to. To już jest, patrz. To, bo to już jest, wiesz.
Młotka, żeby to przestawić.
Znaczy można byłoby. Ja bym śruby teraz złapał.
No właśnie, żeby złapać.
Bo to już może... Nie, dobrze jest jeszcze.
Nie, przesunął się.
Śruby, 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 śruby. Czekaj, tutaj są i podkładki. W piachu, kurwa, co? Są dłuższe i krótsze delikatnie.
Taka partyzantka tylko u Grzesia.
Nie, nie tylko. To jest, kurwa, w każdym gospodarstwie, tylko nikt tego nie pokazuje.
No pewnie tak, w większości w Polsce tak jest. Za dużo było.
Ludzie nie mają jaj, żeby pokazać to.
Już jest 4 założone. A tam piątą jeszcze można, nie?
No i ta jeszcze czwarta z tej strony lewej.
Aha.
Jeszcze chyba nie jest w gwint. Nie weszło.
Połowę on, połowę ładowarka. Musi być jakaś sprawiedliwość. Ja pierdolę.